Cześć, witam na kolejnym odcinku Biznes na Rozum i dzisiaj bym chciał pogadać na taki temat, jak A I może pomóc w stworzeniu biznesu. Dzisiaj pokażę Ci pięć konkretnych przykładów, jak byś mógł wykorzystać A I. Pierwszy punkt. A I w analizie rynku i konkurencji. A I potrafi analizować rynek pracy w bardzo prosty sposób, który dawniej wymagał pracy całego zespołu. Takie przykładowe narzędzia to będą ChatGPT, który analizuje różne strategie biznesowe, na przykład Google Trends, analiza popularności tematów i produktów i Facebook Audience Insights. Drugi punkt. A I w marketingu i reklamie. A I może pomóc w tworzeniu reklam, treści i automatyzacji kampanii. Takie przykładowe A I do pomocy w generowaniu różnych reklam, treści to będą na przykład Gemini A I, będzie on dla pisania postów, różnych reklam, opisów produktów. Także mamy taki A I do tworzenia grafik, generowania postów i również reklam. Midjourney albo DALL·E, a także taki ManyChat do obsługi na przykład klientów na Messengerze. I trzeci punkt, A I w automatyzacji obsługi klienta. Jak klienci na przykład piszą, dzwonią w każdej porze dnia, to dlaczego nie wykorzystać A I, że mógł ci robić to łatwiej. Mamy takie przykładowe narzędzia jak Drift, Tidio, które będą odpowiadać na pytania klientów. Talkdesk i Poly A I potrafią automatycznie obsługiwać klienta przez telefon. Zendesk i Freshdesk, takie ticketowe systemy wspierane przez A I. Jeżeli prowadzisz sklep internetowy, chatbot A I może automatycznie odpowiadać na pytania o dostępność na przykład produktów, terminy dostawy oraz czas oczekiwania. Następny czwarty punkt. A I w zarządzaniu finansami i kosztami. Chcesz kontrolować wydatki i zwiększyć zyski? A I potrafi analizować dane finansowe, przewidywać koszty i podpowiedzieć, gdzie można zaoszczędzić. Takie przykładowe narzędzia to będą Xero A I, QuickBooks A I. Służą oni do automatyzacji księgowości i raportów. Phantom i Sift A I. Analiza finansowa, która jest oparta na A I. A I może analizować Twoje faktury i podpowiedzieć, gdzie można zwiększyć lub obniżyć ceny. I kolejny piąty punkt. A I w tworzeniu produktów i usług. Chcesz stworzyć innowacyjny produkt, ale brakuje Ci wiedzy technicznej albo pomysłu? A I Ci pomoże. GitHub Copilot, OpenAI Codex służą do napisania kodu. Runway M L i Pika Labs służą do generowania wideo i edycji filmów. Możesz stworzyć aplikację mobilną, w której A I generuje albo personalizuje plany treningowe dla użytkowników na podstawie ich celów i kondycji. Otóż mamy takie podsumowanie. A I analizuje rynek i informacje. A I pomaga w marketingu i reklamie. A I automatyzuje obsługę klienta. A I zarządza finansami i kosztami. A I wspiera tworzenie usług i produktów. Otóż polecam korzystać z A I. A jakie narzędzia A I wykorzystujesz ty? Napisz swoją odpowiedź w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.